Znowu ta blondyna.
Idą, cwaniaki. Jesteście pierwsi.
Jesteśmy drugie!
10:33.
33.
Patrz, godzinę.
No trochę chłopcy byli szybsi.
Gracias!
Dziękujemy.
A, już nie ma Agnieszki. Z założenia nie lubimy grać o amulety, my wtedy odpoczywamy, więc wyszło na nasze. 12:45.
Jesteśmy przed największym na świecie posągiem chińskiego smoka, ale nadal jesteśmy w Tajlandii, spokojnie, aż tak szybko się nie przemieszczacie. Gracie o 5000 zł, czyli o czerwony amulet. A żeby tak chociaż trochę nakreślić wam, o co chodzi, poproszę o krótką prezentację.
Wyglądaj się.
Oczami mrugają. Zobacz!
Jak nam każą to ubrać, to chcesz wąchać mój tyłek czy nosić głowę?
Zatęskniłam za moimi psami.
Brawo!
Musicie się przebrać za te smoki i pokonać tor przeszkód, który tutaj widzicie, 3 razy. Za każdym razem musicie zdobyć wianek, który przyniesiecie do mnie. Para, która ukończy zadanie jako pierwsza, wygrywa amulet.
Wiesz, jak to nas wykończy? To nas wykończy.
Wymagająca energetycznie sprawa. Tutaj dzisiaj było 42 stopnie w cieniu.
Dlaczego?
Naprawdę jest to niezły upał.
3, 2, 1, start!
Raz.
I raz, raz.
Dwa. Trzy.
Okrążeń musi być 10.
Najgorsze to kręcenie się 10 razy w kółko. 5. O kurde, ale mi się w głowie kręci.
6.
Jak już musiałyśmy wejść na te gliniane garnki, to ja naprawdę miałam ostry zawrot głowy. Jezu, jak mi się w głowie kręci. Wow! Dobra. Jesteś? Jestem.
Nie pochylaj!
Krok.
Jestem, jest.
Chłopaki, widzę, idą przodem.
Wchodzimy. Jeden krok, drugi krok, trzeci krok. Olewamy girlandy.
Przy jednym przejściu biorą tylko jedną girlandę, sami decydują, którą.
Idę dalej, idę dalej, olewam te kwiatki.
I hops.
I doły.
Na dół, na dół.
Okej.
Jest.
Olewamy girlandy.
Lewa.
Dzbanek, ławeczka.
Dzbanek. Połykam to gówno.
Ostatni kwiatek łapiemy.
Schodzę.
Schodzę.
No i co?
Nie wiem, nie widzę.
Mam to zerwać czy co?
Zerwij paszczą i trzymaj tymi rękoma.
No trzymam.
Dobrze dajesz radę?
Bardzo mi tu dobrze.
Dobra.
Poza pewną wonią.
Tak się czuję, tak wyglądam i tak pachnę. To jest wynik tego, że spędziłem 15 minut w kostiumie smoka chińskiego.
O ja
Prawa, lewa, prawa, lewa. Dziękuję. Idziemy.
O ja cię, stary.
<laughs> Ale paruwa.
To była tragedia, no. Po prostu to było zrobione z jakiegoś pluszu, misia.
Ła, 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 ła. Juhu. Juhu, juhu, juhu.
Już trochę nerwy nam puszczały i ja byłem zmasakrowany po tym.
Dobra, niech te dziewczyny wygrają, naprawdę, stary.
Tak.
Powiem ci tylko tyle, ciesz się, że nie zdecydowałaś się być dupą. Przepraszam. Byłyśmy smokiem, to jest za dużo powiedziane. Ja byłam dupą na przykład. Aga powiedziała, że jestem najlepszą dupą, jaką w życiu miała.
Hej dziewczyny, chcecie kwiatka? O!
Lewa. Uważaj. Znowu to zrobiłam, nie widzę jej.